Siemano YouTube, cześć, witam serdecznie, kontrowersyjny Marek. Moi drodzy, lecimy z update'em rynku, bo dzieje się dużo. Więc tak, na samym wstępie, to nie są porady inwestycyjne, to jest moje prywatne zdanie. Jeżeli chcesz porad inwestycyjnych, musisz iść gdzie indziej. Więc tak, moi drodzy, na samym wstępie pochwalę się wynikami, bo ja wiem o tym, że mamy dwudziesty siódmy dopiero i miesiąc się jeszcze nie skończył, ale notujemy na dzień dzisiejszy sto czterdzieści siedem procent depo na plus w tym miesiącu. trzydzieści zagrywek, dziewiętnaście zyskownych, zamknięte w B trzy, w grze jeszcze mamy trzy, stratne pięć. Także wynik naprawdę fenomenalny, tak uważam. Ponadto dokładaliśmy wczoraj Ethereum na grupie, informacja o tym, oto moja facjata. Informacja o tym była tutaj, proszę bardzo, godzinie jedenastej dwadzieścia jeden, uśrednione E P i prezentuje się to w taki sposób, że aktualnie na każdym dołożonym eterze trader ma sto sześćdziesiąt dolarów zysku na ten moment, na każdym dołożonym, ok? Dołożonym, no bo od startu ponad trzysta, czyli od entry. Więc całkiem sympatycznie i to jest pozycja, którą rozgrywamy na kala-, na kanale darmowym, dlatego jeżeli jeszcze Cię tam nie ma, takich pozycji będzie coraz więcej, to koniecznie wbijaj pierwszy link pod tym filmem w opisie. I teraz tak, moi mili, przechodzimy do rynku. Spodziewaliśmy się tego, mam na, mam na myśli my jako Fire, tak? My jako Fire, ja Wam mówiłem o tym, że spodziewam się tego, że zejdziemy do drugiej M-ki z D jeden i bardzo fajnie to wygląda, bo jeżeli teraz dostaniemy mocny impuls do góry, no znaczy mocny, troszeczkę mocniejszy niż do tej pory, to będziemy mieli taką sytuację, że ta M K podbije nam do góry i będziemy mieli niemalże ident-, idealną wręcz reakcję na drugą M K z D jeden, no bo M K goni cenę, to jest osiemnastka, więc, y, osiemnaście ostatnich świec, więc jak będzie mocniejszy impuls, to ona nam dogoni cenę i akurat bardzo fajnie będzie to wyglądało na reakcję. Natomiast powiem Wam szczerze, moi kochani, że najlepszy możliwy scenariusz dla mnie, czyli ten, o którym trąbię cały czas, to boczniak na Bitcoinie, przy założeniu, że rozładowują się indykatory, za chwilę to pokażę, spadek dominacji i wzrost na altach poprzez przejście kapitału. Tak bym chciał, żeby się wydarzyło. Jak będzie? Zobaczymy. Natomiast ten scenariusz dla mnie jest bardzo, ale to bardzo prawdopodobny. Pokażę Wam jeszcze jedną ciekawą rzecz. Jak zobaczymy sobie Bitcoina na H dwanaście, to H dwanaście na R S I, tutaj możemy sobie narysować o taką linię i o tyle, o ile Może nawet dobrze byłoby, nie, tak to nie, tak trzeba ją narysować. Jak w mordę szczelił. O tyle, o ile zobaczcie, że to akurat na I C Marketsowym, na Binance'owskim mamy idealne punkty styku, no niemniej jest blisko, ok? Więc ta linia fajnie nas podtrzymuje. To pokazał mi wczoraj Aquantic i muszę przyznać, ma to rękę i ma to nogę, jakby nie patrzeć, chociaż ja po takich rzeczach nie gram, ale jako ciekawostkę wam wrzucam, że H dwanaście również jest ciekawym spostrzeżeniem, jeżeli chodzi o bita. Natomiast patrząc po daily, czyli po, D, po D jeden i patrząc po H cztery, spodziewałbym się, moi drodzy, tego samego. Co to znaczy? To znaczy, że na, D, na H cztery, zobaczcie, zaczynaliśmy w punkcie, zaznaczmy to sobie horyzontem, w tym miejscu, proszę bardzo, mieliśmy pik na R S I-u, no i byliśmy dosyć wysoko na M A C D, tak? Z tego miejsca dostaliśmy, z tego miejsca tutaj, dostaliśmy odreagowanie na R S I i na M A C D. Przy czym przy tym odreagowaniu cena zrobiła nam ruch do góry i aktualnie znajdujemy się tutaj. A na R S I jesteśmy tutaj niemalże całkiem rozładowani, nawet ba, spójrzmy sobie najniższy możliwy punkt i tutaj nawet najniższe low, jakie było tego ruchu lokalnie, to najniższe low, no takie fakty autentyczne, masło maślane, ale wiecie, o co mi chodzi. Po prostu low, to warto zwrócić uwagę na fakt, że i tak byliśmy wyżej niż byliśmy tu. Czyli cena, pomimo tego, że indykator się rozładowywał, cały czas idzie do góry. Wykładniczo, tak? Bo nie, nie interesuje mnie to, że mieliśmy boom i korektę. Wykładniczo poszliśmy do góry. Tak samo na M A C D, tak samo na R S I. I tak samo, ja wam to już tłumaczyłem, cena jest fraktalna, więc teraz, jeżeli na H jeden mieliśmy to i to przeszło na H cztery, to jest spora szansa, że z H cztery przejdzie na D jeden, ok? I teraz, jeżeli mielibyśmy taką sytuację, właśnie dlaczego ja tak ciągle mówię o tym rozładowaniu się indykatorów z D jeden i przejściu dominacji w alty, dlatego że jeżeli teraz dominacja zostanie, może inaczej, kapitalizacja rynku zostanie na tym samym poziomie, to żeby Bitcoin spadał, dominacja Bitcoina musi spadać, czyli dominacja altcoinów musi iść do góry. Tak? Rozumiemy to. Prawo popytu, podaży, ekonomia em, albo W O S w pierwszej klasie gimnazjum, em, lekcje ekonomii, podstawy podstaw. Prawo popytu, prawo podaży w telegraficznym skrócie. Więc teraz, gdybyśmy mieli taką sytuację, że Bitcoin będzie nam robił sobie konsolidację jakąś tutaj, powiedzmy, nie wiem, załóżmy, czysto hipotetycznie, ok?
to możemy mieć taką sytuację, moi drodzy, że Bitcoin ostudzi nam indykatory z D jeden, co całkowicie powinno nam wystudzić H cztery i H jeden. Powinien zebrać siły do tego, żeby za jakiś czas, kiedy się rozładujemy, zrobić kolejną falę wzrostową. Co to jest fala wzrostowa? Przypominamy, moi drodzy. Ok, zróbmy sobie linię trendu. Powiedzmy tak. Ok. To jest fala wzrostowa, zaznaczę Wam to prostokątem. Gdyby ktoś nie wiedział, celowo go nie przedłużę w prawo. O, settingsy. Ok. Czyli teraz załóżmy, że mielibyśmy tutaj konsolidację i załóżmy, że z tego miejsca mielibyśmy później znowu wybicie do góry, czyli kolejny mocny ruch. Czy on będzie taki, czy taki, czy taki, czy taki, no taki to może za mało, ale powiedzmy taki, nie wiem, to nie jest ten etap rynku, żebym ja to określał albo starał się nawet określić. Dla mnie ważny jest podział na futuresy i na spota. Jeżeli chodzi o spota, wszystko trzymam. Nic nie ruszam, nic mnie nie interesuje. Jeżeli chodzi o futuresy, Bitcoin jest dla mnie teraz wyznacznikiem, chociaż nie ukrywam, że korciło mnie, żeby zagrać stąd longa, aczkolwiek nic nie grałem. Gram na grupie z chłopakami, z naszym traderem, jeżeli chodzi o Fire'a, jeżeli chodzi o kanał Futuresy by Mario, bo tutaj naprawdę <laughs> dzieje się totalny rozpierdol, to aż jest ciężko nazwać to, co się tutaj dzieje na tym kanale, ok? I, i tyle. Jeżeli chodzi o lewar, nie spuszczam się nad nim, w sensie wystarczy mi, że zrobię sobie to, co robię, czyli popykam sobie delikatnie, bo dla mnie w hossie najważniejszy jest spot. Po prostu. I z tego spota będę wychodził wtedy, kiedy rynek da mi jasne informacje, a grać na lewarze shorty zacznę w momencie, kiedy dostaniemy potwierdzenie tych shortów, tak jak na przykład miało to miejsce na poprzedniej hossie, czyli tutaj, gdzie mieliśmy tutaj w tym miejscu, wszyscy doskonale widzą, którzy interesują się analizą techniczną, tutaj mieliśmy złamanie struktury, idealny scenariusz po prostu zmiany trendu, idealny, wręcz książkowy bym to określił, no nawet włącznie z tym wierzchołkiem, bo on też jest istotny do tego, więc idealny książkowy scenariusz zmiany trendu. I tutaj oczywiście, jak wszyscy doskonale wiemy, ja, znaczy wszyscy wiedzą ci, którzy ze mną grali wtedy, ale ja rozgrywałem shorty z samej góry, natomiast ja zacząłem grać shorty po tej świeczce. O, proszę, po tej konkretnie, po tej na samej górze zrobię. Po tej świeczce. Dla mnie ta świeczka była potwierdzeniem tego, że idziemy do piekła. Dlaczego? Zapraszam do Fire'a, tam się tego dowiecie. Natomiast na Bessie, nie chwaląc się w ogóle, tylko po prostu pokazując swoje umiejętności, na Bessie zarobiłem kilka razy tyle, co na Hossie, a na tej Hossie to była dobra hossa. I tak to spuentuję. Więc bardzo podobnie liczę tutaj, dlatego ja nie podpalam się tym okresem, bo to nie jest mój okres rynku. Chłopaki od nas z firmy robią rozpierdol na hossie, oni są typowymi longersami, ja jestem typowym shorterem, ok? Więc ja wyczekam sobie swój rynek, wyczekam sobie potwierdzenia, teraz korzystam z wiedzy osób trzecich, czyli z wiedzy mojego serdecznego przyjaciela i naszego tradera. Właśnie, naszego tradera. I tyle. No i również z wiedzy Aquantika, który jest bardzo, ale to bardzo mocny, co zresztą nieraz się mogliście przekonać. I teraz, moi drodzy, słuchajcie, jeszcze jedna kwestia. Chciałem poruszyć aspekt psychologiczny, tak delikatnie tylko, bo po ostatnim materiale, a w międzyczasie przejrzę sobie kalendarz i będę z wami rozmawiał, po ostatnim materiale na temat areny tradingu wybuchło gówno. E, nie wiem, jak ich nazwać, ale nazwijmy ich zwolennikami. Zwolennicy areny tradingu udzielili się w komentarzach i, moi drodzy, pisali różne głupoty. O, ten się kurwa odezwał, co spota nie sprzedał. Nie, nie sprzedałem. Ten, co Arbitrum sprzedawał. Tak, sprzedałem Arbitrum ze stratą. Tak, zgadza się. Tak, odkupiłem je. Tak, po gorszej cenie, ale w międzyczasie zrobiłem flipa na Wi-Fi, który odrobił mi stratę Arbitrum i Arbitrum teraz mam po lepszej cenie niż miałem wtedy, więc de facto i tak mam więcej coinów niż miałem, czyli to już jest zagrywka w plus. Czy, czy coś jeszcze tak naprawdę do czegokolwiek się trzeba odnieść? Słuchajcie, pozycje stratne są czymś naturalnym. To jest tak zwany koszt uzyskania przychodu i na giełdzie występuje również dokładnie to samo pojęcie, to samo zjawisko. I teraz, jeżeli wy, moi mili, nie rozumiecie tego, że sprzedać jedną pozycję, gdzie i tak ma się iks pięć czy iks sześć na portfelu, sprzedać jedną pozycję w stracie, która nie zrealizowała mojego założenia, czyli Arbitrum, gdzie kompletnie po dziś dzień nie rozumiem, dlaczego to Arbitrum kosztuje tyle, ile kosztuje, ale odkupiłem je, bo teraz pod update Ethereum uważam, że w końcu może dostać swój rajd. Tak, myląc to, że ktoś sprzedał jedną pozycję w stracie, gdzie miał kilkanaście w grubym zysku razy dziesięć, razy dwadzieścia, razy czterdzieści, tak jak GameSwift na przykład, czy razy trzydzieści, tak jak Fetch A I, Render, Injective, Dogecoin, w chuj tego było, to Porównując to do tego, że ktoś wyprzedał całego spota na samym dipie, wybaczcie mi to określenie, moi drodzy, ale trzeba być co najmniej człowiekiem nierozumnym albo zaślepionym. I teraz rynek ma to do siebie, że on weryfikuje. I weryfikuje, czasami trzeba na to poczekać, ale weryfikuje zawsze sprawiedliwie i bardzo dobitnie. I poczekajmy na koniec hossy, zobaczmy, co to będzie, jak to będzie, kto miał rację, kto będzie pływał bez majtek, jak to się mówi, jak wypompujemy wodę z basenu. Dobra? Więc na razie te swoje osądy i, i te swoje krzyki, retlerki, bardzo proszę, żebyście pouciekały do budy, bo, bo jedzonka nie będzie wieczorem i będziecie głodne, szły spać. Więc najpierw zaczekajmy, aż zrealizuje, każdy z nas zrealizuje swój plan i rozliczajmy się później z tego, jaki kto jest kurwa mocny na koniec hossy, dobra? Bo ja gram wabank, tak jak powiedziałem. Albo będę kurwa pytał się, czy frytki w zestawie w McDonaldzie pracując, albo będę pluł na, hejt, na, na hejterów. Nawet ciężko mi to przez gardło przechodzi. Albo będę po prostu melał kurwa na hejterów z helikoptera. I to jest albo wóz, albo przewóz w moim konkretnym przypadku. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś, nie wiem, prowokacje czy, czy tego typu rzeczy, pożytkujcie swój czas trochę lepiej, bo pierdolicie głupoty jak małe dzieci. Co do wydarzeń, moi drodzy, wczoraj F O M C, które delikatnie coś tam faktycznie zadziałało na rynku. Dzisiaj mamy wstępnych bezrobotnych, już mieliśmy, bo to już godzina piętnasta. Natomiast patrząc tutaj, tutaj nic sensownego ja nie widzę tutaj również, więc w zasadzie tyle w temacie. Jeszcze pokażę Wam tylko jeden fajny case, że zobaczcie, co tutaj się wydarzyło. dwudziesta pierwsza, a tutaj dwunasta. Czyli zobaczcie, Londyn, tutaj mamy drugą w nocy, tutaj mamy siódmą. Zobaczcie. Czyli tak, na start Europy, bum, wybitka Azji, ciach. Dotąd Europa się zbudowała, Londyn wyciął Europę i już później Ameryka, ciach. Podbiła tutaj na wycinkę kolegów z Bliskiego Zachodu i bum, wycięli i dzisiaj Ameryka idzie w drugim kierunku. Bardzo często rozgrywane scenariusze tak zwane P A sesyjne. No i zobaczymy, co to będzie. Żeby mówić o jakimś mocniejszym powrocie, dobrze byłoby właśnie z tego indykatoru, który tutaj widać, to jest H T S, dobrze byłoby wybić się ponad tą drugą bandę, y, pierwszej wstęgi, utrzymać się tutaj i kontynuować ruch wzrostowy.
Dziękuję za dzisiejszy odcinek, trzymajcie się. Serdecznie zapraszam Was do Fire'a, moi drodzy, na darmowy kanał, dlatego że w piątek startuje promocja na Black Friday. Nie będzie to minus pięćdziesiąt, minus sto procent. Inne grupy wyprzedają się minus siedemdziesiąt pięć procent. Śmiać mi się chce z tego powodu, bo to jest tak, jakby Porsche zrobiło rabat na swoje samochody siedemdziesiąt pięć procent. Wiadomo, że nie zrobi. Audi daje rabatu na przykład dwadzieścia procent, Porsche daje trzy procent. No, chyba wszyscy wiemy dlaczego, prawda? Natomiast nie zmienia to faktu, że Audi tak czy siak dojedziesz do celu, a w przypadku grup tradingowych, jeżeli dołączysz do tej chujowej, to upierdolisz forsę. No i tyle w temacie w zasadzie. Weryfikujcie, kto stoi zawsze za firmą. Weryfikujcie, czy ktoś, kto bierze od was forsę, wcześniej nie prowadził dziesięciu innych firm, które wyjebały ludzi, był na nagłówkach gazet, czy tam na, na nagłówkach stron internetowych i na pierwszych stronach gazet. Nie dajcie się, kochani, zrobić w chuja. Bądźcie bezpieczni. Jeżeli nie chcecie dołączać do Fire'a, nie dołączajcie do Fire'a. Publikuję dla was za darmo na YouTubie. Chcecie, korzystajcie. Nie chcecie, nie korzystajcie. Róbcie, co chcecie. Niech wam się powodzi. Peace out.